Cześć, witam wszystkich serdecznie w Deserek T V. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zrobić jogurt cynamonowy mix z pieczonym jabłkiem i rodzynkami. Do przygotowania naszego jogurtu potrzebnych nam będzie kilka składników. Oczywiście jogurt naturalny, jedna szklanka, cynamon, jedno jabłko, trochę rodzynek i cukier kryształ, dwie łyżeczki. Nasze jabłko kroimy, wykrawamy z niego środek i tak przygotowane jabłko wkładamy do piekarnika na trzydzieści minut do temperatury sto pięćdziesiąt stopni. Pilnujemy i wyjmujemy wtedy, kiedy już jest kruche. Jabłko dzielimy na dwie części, na większą i na mniejszą. Większą część odkładamy, natomiast mniejszą siekamy na drobne kawałki. Większą część jabłka wrzucamy do blendera i dokładnie rozdrabniamy. Dosypujemy dwie łyżeczki cukru, dolewamy jogurt naturalny, dosypujemy cynamon i całość dobrze mieszamy. Jogurt mamy gotowy, prawie gotowy. Na dno szklanki wrzucamy trochę rodzynek, trochę kawałków pieczonego jabłka, zalewamy to jogurtem i na sam wierzch dokładamy jeszcze kilka rodzynek dla smaku oraz pozostałe kawałki pieczonego jabłka. Tak przygotowany jogurt odstawiamy do lodówki na sześćdziesiąt minut, aby bardziej zgęstniał. Więcej przepisów z deserami i jogurtami znajdziecie na stronie w w w kropka deserek kropka t v.